Cześć widzowie. Cześć. Siema. Dzisiaj gramy rozwalanie ściany simulator. Jak klikam, to rozwalam ścianę, chociaż nie widać, że walę ręką. Ale tak jest. Więc rozwalmy już tą ścianę. No ale ta już, to nie będę tak długo jej rozwalał. Bo nie ma po co. Więc po prostu sobie pójdę trochę tutaj chyba, tak? To tak, to daje siłę. I to nie zmienia nic, to też daje jeden. To też. Po prostu ten jest stojący, ten jest wiszący. Wolę stojący. No to pobuduję sobie na farmie tutaj. Do jakoś 40. Czyli chwilka. Będę tam szedł dosyć jak burza. Patrzcie. Uwaga. Pyk, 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 pyk. No teraz to pewnie będę rozwalał tak jak tą pierwszą ścianę. Pyk, pyk, pyk. No dobra, tamtą pierwszą rozwalałem trochę dłużej. O, to jest trudno. Już. No. To jest już trudno mega. A o, odbierzmy sobie gifta. O, patrzcie ile siły i patrzcie jak teraz lecę. 150 siły. Przepraszam, co daje win? Albo tutaj ja myślałem, że dostałem. Ostatnia ściana, no to ej. Nie widać wyniku ściany? I widać. To rozwalę, żebym dostał chociaż jednego wina. Aha, to dwie ściany były. To jest ostatnie już na bank. Rozwalę ją. I no, winek. I buduję ściany i tepa mnie do ten. Tutaj na początek, tak to działa. Otwórzmy sobie pecika. Dobra, otwieramy. Co dostaniemy? O, kot. No to dobrze. Dobra. Jak tak na początku, pierwszy mój pecik. Ja w to kiedyś grałem ogólnie. I lubię tą grę dosyć. O. Ale a ile muszę mieć, żeby przejść do kolejnej krainy? 10 winów. Dobra, to sobie pewnie przejdziemy dzisiaj z dwie albo jedną krainę. Dobra. No dobra, na pewno, pewnie dwie, no. Pewnie. Nie na pewno, ale pewnie. O, kolejny prezent. 500 siły. Patrzcie, jak to teraz rozwalam. Pyk, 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 pyk. Kolejny winek. A to daje... Ten pet daje razy ten. O, teraz... O, daje... Patrzcie, niby daje jeden. Co?
Co ja zrobiłem? A, kliknąłem przez przypadek auto punch. Patrzcie, teraz daję... Patrz, teraz daję 1, a teraz daję 2. Bo daję jakby 1,5, więc to tak wygląda. O, tutaj... A, tu są rękawice, zapomniałem. Mogę sobie kupić rękawice. To sobie kupujemy tam za 500 siły. Co one dają? One dają to razy? Nie. One dają, że więcej bijesz? To zobaczyć. Co jest? Oj, Robuxy? Nie mam, mam jednego Robuxa. Nie więcej. Teraz zadaję. I pokazuje mi 223, a zadaję? Nie wiem. No zadaję tyle samo, to co mi to daje? To mi daje rękawica. Daje mi razy 2 winy, czy co? O, mam 3 spiny nawet. Dobra, zalosujmy. Dobra. Daj tego czerwonego pecika. Dobra, 500. No błagam. Trochę mam tej siły, no teraz tak mogę iść w kółko. Patrzcie, pyk, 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 pyk. Nawet się nie zatrzymuję. No trochę zatrzymuję, bo moja postać tak szybko idzie. Widzicie? Jak szybko. Co dają te rękawice? No one nic, co one dają? Przepraszam. A, jeszcze jedno mam koło. Dobra, zakręćmy. Znów dużo siły. A jeszcze 5. To najpierw sobie przejdziemy do kolejnej krainy. A potem otworzymy sobie pecika najwyżej. Pyk, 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 pyk. Auto punch. A ja muszę iść. A to rozwala. To samo wali. Dobra, już, już, stop. Stop, stop, dobra. 10. O, otworzyło się. Nawet nie musiałem płacić. Myślałem, że stracę. Tutaj ile? 15, o, 3000? Aż tyle? Ojojoj.
Dobra. To sobie dalej chyba na razie nie będziemy rozwalali. To jest daleko się ciągnie, nie? No dalej chyba niż to pierwsze, ta na pewno dalej. Znaczy nie na pewno, nie. Nie wiem. Chyba nie. Nieważne. Przyszłem tu, żeby kupić sobie peta. Dwa pet, nie, jednego. O, epika dropnąłem. On jest dobry, nie? No i weźcie. O, to. Okej. Sobie trzeba założyć. Pyk, to. No. Teraz mogę sobie walić i patrzcie, ile mi daje. Dobra. Jesteśmy mocni. <laughs> Mam tutaj tyle siły. O, mogę sobie otworzyć nawet tutaj pecika. Już. Otwieram i co będzie? O, też epicki. To dobrze. Patrzcie, ile on daje. Ten pierwszy, on dawał tylko razy 1,5. Ten daje razy 2,6, a ten razy 2,9. Zakładamy. Mamy wszystkie i patrzcie, ile zadaje. Patrzcie, jak szybko leci. Pyk, pyk, plus 10 dostaję. To szybko sobie tutaj powbijam. Będziemy lecieli. Dobra. Już mam, ale w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, możecie sobie cofnąć film i zobaczyć, że mi się zmienił jakby to nad siłą. Mam jakby nie mam niku, ale nad głową mam pokazaną siłę i na górze jeszcze taką jakby klasę. I mi się podczas walenia zmieniła, a zbiłem tylko 1000, nie? To mi się zmieniła dwa razy klasa. Ale możecie zobaczyć, że mi się zmieniła, jak cofniecie film, nie? Teraz było cięcie ogólnie przed chwilą, jak waliłem. <laughs> Ale dobra. Rozwalam ostatnią ścianę i 10 winów aż. A ile tutaj kosztuje to jajko? 30 winów, a tutaj trzeba przejść 50. Ja raz pamiętam, grałem w taką grę na Robloxie, ale ja raczej nie nagram. To dosłownie było coś takiego, że była taka ściana i musieli skakiwać coraz wyżej. Była taka ściana jakby... No taka ściana była coraz do tyłu i były takie wystające rzeczy i tam wskakiwałeś, nie? I tak coraz wyżej skakałeś z każdą sekundą. To było jakby, na początku to było fajne, ale jak w to grałeś, to po prostu chodziłeś i się po prostu jakby chwaliłeś, już nie było co grać jakby. Dobra, nieważne. Gramy w to przecież teraz. O.
30. A już tego użyłem? Chyba użyłem od razu tej... Nie. Użyłem chyba tej potki, nie? Już. O, co to jest? Czym takie yellow? O, widzicie? Jak fajnie mam teraz za sobą smugę. A w ogóle kupmy sobie lepsze rękawice. Muszę kupić za niestety... Co? Tylko zielone mogę? Pyk, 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 pyk. Dobrze, to zostawcie subskrypcję, bo wiem, że uwielbiacie moje filmy i aż 93% osób tego nie robi z was, a tylko 7% to robi, więc bardzo was proszę, żebyście zasubskrybowali, bo wiem, że mnie lubicie oglądać i że lubicie moje filmy. I teraz będę je wrzucał dużo częściej. Dobrze, to teraz sobie jeszcze troszkę pofarmimy. Ta chyba rękawica nic nie daje, tak jak ten żółty pasek, po prostu masz... Nie, nie chcę. Patrzę, co jest na drugiej mapie. Ale nie mogę zobaczyć, patrzcie, ile jest jakby kolejna ściana. Widzicie, jak tak zajrzę, ile kosztuje kolejna ściana na tej kolejnej mapie. Nie mogę tak podejrzeć. O, tak samo przez tą ścianę nie widzę. Widzicie? Tutaj... No tutaj. Gdzie ja jestem? Tutaj widać, ile pokazuje, ale jak już spojrzę przez ścianę, to już nie widać. Patrzcie, teraz nie patrzę przez ścianę, teraz nie patrzę. Patrzę. Nie patrzę. Patrzę. No i tak to działa. Dobra, nieważne. O, zmniejszył mi się ten jakby ta nazwa, bo miałem taki dynamit, a teraz mam takie... Coś tu mi się zmniejszyło. Mam spina? Tak. Uwaga. Ja pamiętam, w jednej takiej grze właśnie wylosowałem tego. O, takiego właśnie tego najmocniejszego z koła. W takiej jednej grze. O.
Patrzcie, ile ma siłę. W poprzedniej mapie to wszystko rozwalę pewnie na hita. Dobra. Ale mam siłę dużo. A wiecie, co to oznacza? Włączam autowalenie. O i to samo teraz idzie mi. I wali, nie? I tak sobie zbiorę i sobie kupię dużo, dużo petów. Tak zrobię cięcie zaraz, nie? I zbiorę sobie dużo petów. I wtedy będę szybko walił. Nie? Będę szybko walił. Wtedy szybko jakby zdobędę energię i... No, szybko po prostu zdobędę energię i to mi da... No i po prostu i szybciej będę zdobywał tą siłę. I wtedy będę szybciej rozwalał ściany. Więc cięcie. Dobra, już idę ostatni raz tutaj. Ostatni raz i już wyłączam. O, prezent mam. No. <laughs> Już nieważne. Już mam przemocnego peta. O, equip best, czyli załóż najlepsze. Hydra, ile on daje? Tylko razy 3, myślę, że więcej. To nieważne. Ale i tak zobaczcie, szybko ile mi daje worek. To jest VIP? Zniknął worek VIP. Czemu tu jest napisane VIP i tu jest napisane VIP? Co jest? Nieważne. A bo... Co? To jest VIP razy 2, tutaj razy 3? Ale tutaj nie ma żadnego worka. No to ten nie, bo w ten mogę walić i mi daje. Ten też mogę walić i mi daje. To nie wiem. Nieważne. Patrz. Czyli to jest za Robux, a to nie. Patrzcie, jak dosyć szybko mi się nabija, ale jeszcze mam no, 100 tego. No już 70, bo wydałem, otwieram. Po prostu. Sobie, no. Legendarne! Trafiłem! Rozumiecie to? Ile daje ten legendarny? O, więcej niż Hydra? Poczekajcie. Equip best. O. O, i teraz będzie mega dużo dawał pewnie. Myślałem, że więcej. Ale dobra. To sobie klikniemy tutaj. Trochę poklikamy. Popykamy. Znów mi się zmienił ten nad siłą. O, siema.
No dobra. To... Nie, co się wyświetliło? Nie, nie chcę. Gdzie tu jest krzyżyk? Halo. Halo. O, dobra. Gdzie co sobie kupimy? Lepszą rękawicę za 10k. Trochę teraz nawet dosyć dużo straciłem siły. Nie wiadomo po co. Sobie jeszcze możemy zaraz kupić. A to są za winę, to mam to. Zaraz też sobie w sumie kupię. To ile? To kolejne to tak sobie za 50 kupię. Tylko muszę... O dobra, tyle siły wystarczy. No i pamiętajcie, bo wiem, że lubicie moje filmy i chcę, żeby... Wiem, że za każdym razem w odcinku mówię to samo, ale... No, zasubskrybujcie, proszę. Najbardziej czekam na 500 subskrypcji. Dobra. Zaraz to skończę ten film, bo on jest długi. To ja mogłem się dostać. Ja mam odblokowaną tamtą krainę. Super. O, już tam, tutaj to sobie wezmę. Za 10 winków. Winków. Dobra. Ile? Ile tej siły? Co, proszę? Dobra, jeszcze niedużo zostało, bo widzę po tamtej, po drugiej mapie. Ale ja tego nie rozwalę, no. No, tak dużo tego zostało, to ja nie, to ja się wracam. To ja sobie muszę popykać woreczek troszkę. Pyk, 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 pyk. Ale to szybko wbiję, tylko 1000 albo dwa. A nie muszę robić cięcie. Albo dobra. Dobra. W ogóle w tym filmie jest tak dużo cięć. Pewnie wy tego nie widzicie, ale jest ogólnie dużo. Za dużo to nie zmieniło ogólnie. Tylko 2000 sobie dałem. Taka jedna jeszcze ściana, taka diamentowa. To jest Dobra, rozbiję to. Na cięciu. O, właśnie dostałem gifta, którym dostałem 1500 siły. Dobra, już końcówkę mam. I tam jest 50 winów, już widzę przez ścianę. Musiałem sobie kupić pecika.
Nie no, przecież nie jestem taki głupi, żeby wydać przecież to na tą linię, która się ciągnie za mną. Przecież nie jestem taki głupi, wiecie. Ech. Sorry, musiałem. Ale to chyba daje, że... Nie wiem, nie daje, że mocniej walę. Znów trochę sobie porozwalam. Sorry, byłem tak cicho. Przez ten. Bo, no, przez przypadek byłem cicho. Tak zapomniałem, <laughs> że nagrywam. To widzę, że tam jest koniec i ten odcinek już trwa 20 minut właśnie od teraz skoczyło, więc już kończę. Pamiętajcie, subskrybujcie i lajkujcie, bo aż 93% tego nie robię, tylko 7% to robi, więc cześć!